Cześć! Przyszło do mnie dzisiaj takie pytanie odnośnie Inkscape'a, a mianowicie w jaki sposób zrobić, aby na linię zostały naciągnięte kropki, czy żeby to była linia zrobiona z kropek. Sprawa nie jest taka wcale banalna, bo jeżeli wejdziemy sobie tutaj w wypełnienie i kontur, no i wejdziemy w zakładkę styl konturu, no to tutaj po rozwinięciu sobie tego menu możemy sobie wybrać coś, no na przykład coś takiego. No i teraz to są takie odcinki, a nie kropki. Możemy sobie oczywiście zacząć kombinować, na przykład ściąć sobie te końce, tak żeby to były takie krótsze odcinki, ale znowu to są takie prostokąty, czy one są wyciągnięte wzdłuż linii. No ale mimo wszystko to one bardziej przypominają kwadraty niż kółka. No i sprawa nie jest zupełnie oczywista, natomiast jest na to bardzo proste lekarstwo i zaraz je przedstawię. Jeżeli sobie rozwiniemy tutaj, tak jak pokazałem w tej chwili właśnie tę listę tych wszystkich stylów i wybierzemy sobie coś mniej więcej takiego, no to tutaj po wybraniu pokaże się taka pozycja jak deseń. Deseń, tutaj jest informacja, że to jest 1 i 4. To, co oznacza ta informacja, to jest to, że Inkscape, kiedy rysuje taką linię, a rysuje ją tutaj od początku, to najpierw rysuje jeden odcinek czarny, a potem robi 4 odcinki przerwy. No bo 1 i 4, tak? Jakbyśmy sobie tą czwórkę zmienili na dwójkę, no to Inkscape rysuje tutaj najpierw jeden odcinek czarny, a potem dwa robi przerwy i tak dalej, i tak dalej. Czy czarny generalnie w kolorze konturu. W ten sposób na przykład możemy sobie zrobić 5 odcinków, czy 4 odcinki te czarne, a 2 przerwy i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Można tutaj nawet zrobić sekwencję, czyli na przykład jeden odcinek czarny, dwa przerwy, później zróbmy sobie jeden odcinek znowu czarny i powiedzmy 4 przerwy i dzięki temu mamy coś takiego, jakiś taki deseń, który można oczywiście sobie dowolnie tutaj zmieniać tak, jak się to podoba. No i tutaj dochodzimy do właściwej podpowiedzi na to, w jaki sposób sobie z tym poradzić, no bo możemy sobie zrobić deseń pod tytułem jeden odcinek czarny i powiedzmy 3 odcinki przerwy, no i pojawią nam się te kreseczki. Tylko że tutaj cała istota tkwi w tym, że nie musimy wcale podawać tutaj jedynki, możemy dać tutaj 0. W tym momencie, kiedy tak zrobimy, no to na początku te odcinki nam znikną, ale wystarczy, że dołożymy im tutaj zaokrąglenie z obu stron, no i w tym momencie pojawią nam się upragnione kropki. No bo to jest rzeczywiście zerowa długość odcinka, ale taka, której Inkscape po lewej i po prawej stronie, czy na początku i na końcu dołożył jeszcze zaokrąglenie, więc mamy same dwa zaokrąglenia i dzięki temu mamy kropkę. No i teraz wystarczy sobie tylko tutaj określić, ile tych odcinków chcielibyśmy mieć. No i Inkscape w ten sposób nam oczywiście taki wzór stworzy. No i mamy właśnie kropeczki naciągnięte na linię. Mam nadzieję, że to była szybka i sprawna pomoc, jeżeli z tym się teraz borykacie. Zapraszam oczywiście na kolejne materiały. Jeżeli macie ochotę, łapki i suby pożądane. Dzięki i do następnego.